Cześć, nazywam się Sylwia i na co dzień pracuję w salonie firmowym Rainbow w Magnolii we Wrocławiu. Dzisiaj mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam pięciogwiazdkowy hotel Yasmin Bodrum. Serdecznie zapraszam do oglądania. Transfer z lotniska do hotelu jest bardzo krótki, jest to około 50 km. Natomiast do malowniczej miejscowości Bodrum jest tylko 20 km. Ten pięciogwiazdkowy obiekt położony jest na wzgórzu, w malowniczej scenerii gór, a także Morza Egejskiego. Jest otoczony przepięknym ogrodem. Widać, że tutaj ogrodnicy bardzo dbają o wszelkie szczegóły. Hotel ma doskonałą lokalizację, ponieważ znajduje się około 5 km od centrum miejscowości Turgut Reis, a tam przepiękna marina, liczne kawiarnie, a także puby. Znajdujemy się w części basenowej tego kurortu. To jest strefa cicha, natomiast poniżej znajduje się basen, gdzie odbywają się animacje. Jest także dostępny basen kryty oraz basen, gdzie znajdują się zjeżdżalnie dla najmłodszych. Dla maluszków brodzik znajduje się w części animacyjnej. Znajdujemy się na plaży hotelowej. Jest ona prywatna, długa i piaszczysta. Tutaj wszelkie leżaki, parasole przynależą się bezpłatnie. Za dodatkową opłatą można skorzystać ze sportów wodnych. Natomiast dla osób, które cenią sobie prywatność, jest możliwość wynajęcia pawilonu. Pawilony wykonane są w balijskim stylu. Wynajęcie w szczycie sezonu kosztuje około 50 euro. Oczywiście napoje i posiłki wliczone są w cenę. Każdy pawilon ma indywidualne zejście do morza. Dla najmłodszych gości hotelowych jest oczywiście mini club i tutaj dzieci w wieku od 4 do 12 roku życia mogą spędzać czas z animatorami. Znajdujemy się w pokoju rodzinnym dwupomieszczeniowym, gdzie możemy zakwaterować dwie osoby dorosłe, a także dwójkę dzieci na dostawkach. Na potwierdzenie jest możliwość także dołożenia łóżeczka dla niemowlęcia. Pokoje są duże, przestronne, ładnie urządzone. Jest także minibarek, który jest uzupełniany codziennie, także sejf bezpłatny oraz centralna klimatyzacja. Wszystkie pokoje w hotelu Yasmin Bodrum mają widok na piękne Morze Egejskie.
Znajdujemy się w pokoju standardowym. Jest on wyposażony identycznie jak pokój rodzinny, natomiast jest on troszeczkę mniejszy, jest jednopomieszczeniowy i tutaj możemy zakwaterować dwie osoby dorosłe i jest możliwość dostawki. Znajdujemy się w części Myndos. Tutaj umiejscowione są bungalowy rodzinne, a także pokoje club. Bungalowy położone są tarasowo, poza budynkiem głównym i mają przepiękny widok na Morze Egejskie. Chciałam dodać, że pokoje typu club w bungalowach są raczej standardu 4 gwiazdek, są one skromniejsze i mają dużo mniejszy metraż. Obiekt jest bardzo duży, dlatego możemy tutaj przemieszczać się także meleksami i dotrzeć do części bungalowów. Dla osób lubiących aktywny wypoczynek hotel ma w swojej ofercie rzutki, boisko do siatkówki, korty tenisowe, tenis stołowy, a także bardzo dobrze wyposażoną siłownię. Dla osób ceniących sobie spokój i relaks polecam, aby skorzystać ze spa. Tutaj łaźnia turecka oraz sauna przynależy się bezpłatnie, a wszelkie usługi dodatkowe, czyli masaże i zabiegi kosmetyczne są za dodatkową opłatą. Bezpłatne Wi-Fi jest dostępne w lobby oraz w pokojach w budynku głównym. Na poziomie -2 znajdują się sklepy, gdzie można zakupić pamiątki, ubrania, a także jest możliwość skorzystania z fryzjera. Znajdujemy się w restauracji głównej. To właśnie tutaj serwowane są przepyszne tureckie dania, które są przyrządzane przez kucharzy na żywo. Możemy zjeść danie w środku, jak widzimy jest bardzo dużo miejsca, ale jest też opcja zjedzenia posiłku na tarasie, gdzie rozprześciera się przepiękny widok na Morze Egejskie. Na terenie hotelu znajdują się również 4 restauracje à la carte, z których możecie skorzystać. Są to restauracje, gdzie serwowane są owoce morza, a także dania tureckie. Największym atutem tego miejsca jest przepiękny, malowniczy widok na Morze Egejskie, a także góry. Jest to idealne miejsce dla rodzin z dziećmi ze względu na liczne atrakcje w postaci zjeżdżalni, miniklubu, dostępu do sportów wodnych. Jest także łagodne zejście do morza oraz krótki transfer. Natomiast jest to także bardzo dobre miejsce dla par ze względu na przepiękny widok. Można tutaj w towarzystwie ukochanej osoby pić wino i oglądać przepiękny zachód słońca. Yasmin Bodrum to idealne miejsce do wypoczynku. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, ponieważ hotel ma wiele do zaproponowania. Dlatego przyjedź i przekonaj się.